Jezus zszedł z dwunastoma na dół i zatrzymał się na równinie. Był tam liczny tłum Jego uczniów i wielkie mnóstwo ludu z całej Judei i z Jeruzalem oraz z nadmorskich okolic Tyru i Sydonu. On podniósł oczy na swoich uczniów i mówił: Błogosławieni jesteście ubodzy, albowiem do was należy Królestwo Boga. Błogosławieni, którzy teraz głodujecie, albowiem będziecie nasyceni. Błogosławieni, którzy teraz płaczecie, albowiem śmiać się będziecie. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie was znienawidzą i gdy was wyłączą spośród siebie, gdy zelżą was i z powodu Syna Człowieczego odrzucą z pogardą wasze imię jako niecne. Cieszcie się i radujcie w owym dniu, bo wielka jest wasza nagroda w niebie. Tak samo bowiem przodkowie ich czynili prorokom. Natomiast biada wam, bogaczom, bo odebraliście już pociechę waszą. Biada wam, którzy teraz jesteście syci, albowiem głód cierpieć będziecie. Biada wam, którzy się teraz śmiejecie, albowiem smucić się i płakać będziecie. Biada wam, gdy wszyscy ludzie chwalić was będą. Tak samo bowiem przodkowie ich czynili fałszywym prorokom. U Mateusza w Ewangelii Jezus wygłasza te słowa na górze. Od błogosławieństw, ośmiu błogosławieństw zaczyna się kazanie na górze, które jest właściwie takim największym blokiem Jezusowego nauczania w całej Mateuszowej Ewangelii. A Łukasz pisze nam dzisiaj, zszedł z dwunastoma na dół i zatrzymał się na równinie. U Łukasza to jest kazanie na równinie. U Mateusza jest osiem błogosławieństw. Pewnie trochę lepiej kojarzymy ten mateuszowy tekst niż ten łukaszowy dzisiejszy. U Łukasza błogosławieństwa są cztery, a potem następują cztery biada, cztery przestrogi. Ale jest jeszcze jedna istotna różnica między tym, jak obaj ewangeliści zapamiętali i opisali nam to wydarzenie. Może dlatego u Łukasza to pouczenie Jezusowe zostaje wygłoszone na równinie, na dole, nie na górze, blisko ziemi.
Bo u Łukasza, którego dzisiaj słuchamy, Jezus nie, nie niuansuje błogosławieństw. Nie mówi tak jak w Mateuszowym tekście błogosławieni ubodzy w duchu. Mówi po prostu błogosławieni ubodzy. Nie mówi błogosławieni, którzy są głodni i spragnieni sprawiedliwości. Mówi błogosławieni, którzy głodujecie. Tak jak Łukasz usłyszał i zapisał dla nas te Jezusowe błogosławieństwa i te Jezusowe przestrogi, to one dotykają konkretu naszego życia, najbliżej ziemi jak się da. Tego, co najbardziej codzienne. Jezus mówi, to dobrze, to szczęśliwie, to błogosławione, kiedy jesteś ubogi, kiedy jesteś głodny, kiedy jesteś smutny, nie masz satysfakcji. Biada, uważaj, kiedy jesteś bogaty, kiedy jesteś najedzony, kiedy cię wszyscy chwalą. Nie dlatego, że w tym, że zjedliśmy dzisiaj śniadanie i obiad, jest coś złego. Nie dlatego, że w tym, że próbujemy być dla siebie na co dzień jako tak życzliwi, jest coś złego. Nie dlatego, że kiedy umiemy się ucieszyć tym, co jest, to to jest coś złego. Tylko Jezus mówi, uważaj, uważaj na te momenty, które będą sprawiały, że będziesz miał wrażenie, będziesz miała wrażenie, że to, co jest tu i teraz, syci cię i zaspokaja. Doceń te momenty, które ci mówią, że nic, co jest tu i teraz, do końca cię nie nasyci. Bo jesteś stworzony do czegoś więcej, bo jesteś stworzona do czegoś dalej. To nie jest coś, z czym my się borykamy wszyscy tak naprawdę przez całe życie. Czego byśmy nie zdobyli, nie osiągnęli, nie załatwili, nie poukładali jakoś, to mówimy, zaraz znowu coś się dzieje. Zaraz znowu nam czegoś brakuje, zaraz znowu coś jest nie tak. Jezus dzisiaj mówi, błogosław te momenty, bo one ci mówią, że nie jesteś tylko dla tu i teraz. Dwa razy w pierwszym czytaniu i w psalmie Pan do nas mówił dzisiaj obrazem człowieka, który jest jak drzewo zasadzone nad wodą, który, które swoje korzenie wypuszcza ku strumieniowi. Jest zakorzenione w konkretnym miejscu, tak jak każdy i każda z nas, ale wypuszcza swoje korzenie ku strumieniowi.
Bo nawet jeśli tu, gdzie teraz jest, gleba jest wilgotna, to za chwilę może przyjść susza i już nie będzie. Potrzebuje kontaktu ze strumieniem. I to jest to, co my wszyscy robimy, kiedy próbujemy na co dzień się modlić, tak jak umiemy, kiedy próbujemy słuchać słowa, kiedy idziemy do regularnej comiesięcznej spowiedzi, kiedy przychodzimy na cotygodniową niedzielną Eucharystię. Wypuszczamy korzenie ku strumieniowi, bo mamy to szczęście, że wiemy, że to, co tu i teraz, nie jest nas w stanie na zawsze nasycić, nie jest nas w stanie całkowicie zaspokoić. Co by to nie było. To na nas Jezus dzisiaj podnosi oczy i mówi: błogosławieni jesteście, którzy wypuszczacie korzenie ku strumieniowi. Wypuszczanie korzeni to jest bardzo powolny proces. Korzenie nie wystrzeliwują nagle ku strumieniowi. Pełzną milimetr po milimetrze. Natrafiają na przeszkody. Jedne są w stanie rozbić, inne będą musiały ominąć. Czasem ziemia jest zmarznięta i wtedy korzenie nie są w stanie dalej pełznąć. Muszą poczekać, aż będzie cieplej. Czasem trafi się jakiś szkodnik, który je podgryzie. Powoli wypuszczamy korzenie ku strumieniowi. To, czego na szczęście możemy być pewni, to to, że strumień nie zniknie, nie odsunie się od nas. Że ten przedziwny strumień, któremu na imię Jezus Chrystus, tak samo szuka nas, jak my Jego. W tej glebie, w której jesteśmy zakorzenieni, przy samej ziemi, w konkrecie naszego życia. Wczoraj po raz drugi Kościół katolicki wspominał dwudziestu jeden męczenników, którzy nie byli katolikami, byli koptami, chrześcijanami z Egiptu, właściwie dwudziestu z nich. Ostatni, dwudziesty pierwszy, nie był nawet ochrzczony. Przypuszczam, że większość z was ich widziała. To są takie zdjęcia, nagrania, których nie sposób zapomnieć, jeśli się je widziało. dwudziestu jeden mężczyzn w pomarańczowych kombinezonach klęczących na brzegu morza, za nimi zamaskowani, ubrani na czarno bojownicy Państwa Islamskiego na plaży w Libii. Jak ktoś się odważył albo nieopatrznie uruchomił nagranie, które można było swego czasu znaleźć w internecie. W internecie nic nie ginie, więc pewnie dziś też można je znaleźć. To, to ono jest poruszające.
Nawet nie ze względu, nie tylko ze względu na brutalność tego, co tam się dzieje, ale na to, co słychać. Słychać szum morza, słychać jęki tych kolejno zarzynanych męczenników i słychać słowa, które mówią. Właściwie jedno słowo. Jezus, Jezus, Jezus. Do ostatniej chwili. Milimetr po milimetrze korzenie wypuszczane ku strumieniowi. Czasem być może na tyle nas stać, czasem w życiu tak się dzieje, że jesteśmy być może w stanie powtarzać jedynie Jego imię. Jezus, Jezus, Jezus. Oby ten tydzień było o tym, że będę z mojej codzienności, w której jestem zakorzeniony i potrzebuję być zakorzeniony, wypuszczał korzenie ku strumieniowi, który jeden, jedyny może mnie nasycić, zaspokoić, ukoić, spełnić.